Siemacie! Johnny Lightning wreszcie poszedł po rozum do głowy, proszę bardzo, i zrobił coś takiego. Zrobił autko i zrobił puszeczkę. A to jest Mustang Saleen, czyli najrzadsze auto chyba z Mustangów, jakie występuje, ponieważ do wyścigu zrobiono dziewięć sztuk, z tego co mi wiadomo, dziewięć sztuk powstało. Sam Steve Saleen brał udział w wyścigu razem z George'em Follmerem i Tomem Archerem. To był dziewięćdziesiąty ósmy, nie dziewięćdziesiąty ósmy, tylko osiemdziesiąty ósmy rok. I ten Ford Mustang hmm, Saleen, właściwie on się nazywał Ford Mustang Saleen Escort. To auto jest w tej chwili uznawane za jedne z najrzadszych Mustangów. Wiem, że na aukcji w U S A był wystawiony za siedemdziesiąt pięć tysięcy dolarów. Zaraz sobie go otworzymy, bo sam jestem ciekawy, jak on wygląda. Oczywiście jest pewien, jest pewien fail, e, niestety. I pewna niezgodność. E, otóż otworzymy go najpierw. Jest piękna puszeczka i nasza wisienka, którą to wisienkę chyba będę trzymał w tej puszeczce w ten sposób. Jest to dosyć ciekawe rozwiązanie, no bo nie musimy już trzymać całego tego wielkiego blistra, który możemy wywalić. No i mamy, proszę Państwa, taką gustowną puszeczkę z Saleenem. Świetnie zrobione to jest. No kurczę, klasa. Tutaj, co my tu jeszcze mamy? Tu mamy opis, prawa autorskie i inne. I tutaj mamy samochodzik i z drugiej strony samochodzik i u góry napis Johnny Błyskawiczny albo Jasio Błyskawiczny. Skupmy się może teraz na samym samochodzie.
Zobaczcie, dosyć dziwnie jest to zrobione, bo koła z tyłu są większe, koła z przodu są mniejsze i faktycznie tak było w oryginale, ale czy była aż taka różnica? Nie wiem, nie sądzę. Nie wydaje mi się, żeby coś takiego było. Czy tutaj można otworzyć maskę? Oczywiście, zobaczcie. Można otworzyć maskę, ale do maski za chwilę. Samo to malowanie jest jak najbardziej poprawne. Tu mamy odwrócone, mamy napis G T dziewiętnaście, General Tire może. Tu oczywiście jest niedomalowane, jak to w przypadku Johnny Lightning muszą być jakieś babole, czyli obcięty napis, a z tej strony czy jest napis obcięty? Nie, zobaczcie. Z tej strony jest napis dobrze, w miarę, a z tej strony jest napis obcięty, bo czemu nie? A wiecie dlaczego? Bo chyba Johnny Lightning znowu założył, że nikt tego Mustanga po prostu nie otworzy i nie sprawdzi. No cóż, e, niestety, ale jest babol. Dlatego, dlatego kupiłem jednego. Był jeszcze niebieski, ale niebieskiego mówię, nie kupuję. No i mm, co tu jeszcze jest charakterystycznego? Spoiler, który jest niedorobiony. Teraz to będzie widać. Na spoilerze powinien być napis Saleen Mustang. Niestety ten napis jest na tylnej klapie. Co za bzdura. W ogóle spoiler nie odpowiada oryginałowi. Ten spoiler tak niestety nie wygląda. Owszem, on jest może miejscami taki płaski, tylko nie wygląda, nie wygląda w ten sposób. Wyraźnie odróżnia się od reszty. Nie wygląda po prostu tak płasko. On troszkę wystaje poza obrys auta do tyłu i unosi się ku górze, także jest to pierwszy i nie jedyny fail. Drugim failem jest to, że tenże Mustang powinien mieć, jest moja wykałaczka, tenże Mustang powinien mieć tutaj to wszystko zamalowane na czarno. To, tą część. Niestety w tym wypadku tego nie ma. Chociaż e, oni chyba podeszli do tego w ten sposób, że jest to, jest to faktycznie trochę niedorobione, bo według nich tutaj się kończy szyba. Ta szyba jest... Tutaj się powinna kończyć szyba, to fakt. A tutaj znajduje się żółty fragment. Niemniej To powinno być pomalowane do końca, a nie jest. Nie wiem, co tutaj zaszło. Może się ktoś pomylił. Rzeczywiście na zdjęciach dostępnych wygląda to tak, jakby tutaj właśnie była szyba do połowy pomalowana. Ale znowu to nie jest szyba, to jest fragment, fragment karoserii. Jest to dosyć, dosyć dziwnie tutaj zrobione. Gryzie mi się to. A tak poza tym zobaczmy jeszcze przód. Przód z malowanymi światłami. Niestety przypadłość Johnny Lightning, no trudno. Malowane światła. Napis Saleen Mustang się zgadza, u góry napisy się zgadzają. Powinien być jeszcze, z tego co kojarzę, jakiś tutaj u góry numer. Ubolewam niestety nad tym, że tutaj w Johnny Lightning mamy malowane światła. A jak tam się prezentuje tył? No tak jak mówiłem, oprócz tego, że spoiler jest nie taki, jak powinien być, to wszystko prezentuje się w porządku. Te koła może są troszkę za małe. Aha, czy auto jeździ? Sprawdzę poza kadrem. No kurczę, jak na Johnny Lightning. Auto jeździ, oczywiście jest całe krzywe. A jak tam środek się prezentuje? Środek, nawet, nawet. Mamy hamulec ręczny, mamy dźwignię automatyczną zmiany biegów. To przypomnę, że to jest silnik pięć zero. Mamy kierownicę, fotele, także jest standard. No i lusterka, które nie są gumowe, ale są częścią odlewu. Model ten kupiłem za jakieś, żeby was nie skłamać, czterdzieści parę złotych. I faktycznie, jeśli chodzi o jakość, to jest to jakość uzasadniona. czterdzieści parę złotych, chyba czterdzieści pięć albo pięćdziesiąt, no. I jakość jest uzasadniona, bo przypominam, cały czas właśnie mówię, że Johnny Lightning to jest tak jak Greenlight, to są modele marketowe. Najczęściej możemy je spotkać w Walmarcie, choć jestem zaskoczony właśnie tą puszką, że taka puszka jest i można sobie autko schować. No jeszcze ten silnik trzeba zobaczyć, czy tam coś będzie widać. Silnik jest zupełnie jak w Hot Wheelsach R L C, co oczywiście nie powinno mieć miejsca.
Jest silnik malowany z lekkimi wypustami, właściwie płaski odlew jakiś i namalowane niektóre elementy. Od cały silnik. Równie dobrze mogłoby go nie być. Ja właśnie jestem cały czas zdziwiony, dlaczego w tych modelach marketowych za pięć dolarów przysłowiowe robią otwar-, otwierane maski i byle jaki silnik. Przecież mogliby zaoszczędzić trochę i tego nie robić. Szpary oczywiście. Szpary, jak przystało na model marketowy, jest, są bardzo duże. Można włożyć tam wykałaczkę. W realnym świecie ta szpara miałaby chyba z trzydzieści centymetrów. No to może przesadzam, ale z dziesięć centymetrów może by miała. Same opony są gumowe, jak przystało na Johnny Lightning, krzywo nałożone, ale możemy sobie to poprawić. O, wyregulować to wszystko, tak żeby było dobrze. Mniej więcej. W ogóle te opony można zdejmować. Ot i taki modelik. Tu mam napisane tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć Playing Mantis. Model wykonany został siódmego trzeciego dwa tysiące dwudziestego czwartego w Chinach. Co o nim sądzę? No to, co już mówiłem, że jest to typowy marketowy model za pięć dolarów i od takich modeli nie wymagam jakiegoś turborealizmu. Kupiłem to po prostu, bo jest to ciekawy Mustang, unikatowy, tak jak już mówiłem. Kolejnym minusem, co mnie strasznie mierzi, to jest właśnie ten niedorobiony napis i to, że to wnętrze nie jest wnętrzem auta wyścigowego, tylko po prostu wnętrzem zwykłego cywilnego samochodu. To tak jakbyśmy sobie zwykły cywilny samochód pomalowali w wyścigowe barwy i tyle. E, także krótko mówiąc, nie polecam. Ja jako fan Mustanga sobie to kupiłem. Mam w kolekcji i fajnie, ale krótko mówiąc nie polecam tego. Są naprawdę lepsze modele, tak jak prezentowany niedawno od B M Creations prezentowana Mazda. Ale z drugiej strony, jeśli chcecie zbierać Mustangi, to nie macie alternatywy. Albo jakieś chińskie firmy, albo Mini G T, które prezentuje Mustangi, ale jak chcecie mieć mm, takie dziwne, inne modele, o, no to Johnny Lightning albo Greenlight jest jedyną alternatywą w tym momencie. Model ten oceniam w skali Johnny Lightningowej takie sześć i pół, siedem na dziesięć. Także trzymajcie się, pozdrawia Was Ojciec Gracz i do następnego filmu. Na razie.